Siema, ja jestem Meric, witam. <coughs> Czekajcie. <coughs> Witam, ja jestem Meric, witam was na moim kanale znowu. Tym razem Minecraft Phone wlatuje. Zbierzmy sobie siano i ogólnie kontynuujemy dalej. Co będzie? Czemu ja kopię kilofem? Właśnie. Długo nie było Minecraft Phone na moim kanale, więc pomyślałem, że sobie zrobię. No i zbierzmy. I teraz tak. Weźmy sobie tę pszenicę, zróbmy. I crafting table'a mam tam. Ogólnie za, zanim yy, przejdziecie do oglądania, zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. Regułka youtubera. Ej, w ogóle gdzie ja chatę mam? Chyba w tą stronę, w, w lasek musimy iść. W tą. Uwaga, skok, skok nadziei. Dobra, idziemy w tą stronę. Nie mam... Yy, nie mogę zrobić sobie jedzonka na razie. Szybko, chodź, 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 chodź. Daj mi chleba. Dużo chleba sobie przeróbmy. I wiecie co, zostawię sobie tak trochę. Żebyśmy sobie tutaj jakieś farmy zrobili. I dobra. Wioseczka się trochę ciągnie. Mam jakąś skrzyneczkę. No i są schowajmy parę itemów. I co ogólnie dzisiaj sobie zrobimy? Yy, jakąś farmę. Coś tego typu. Dlatego potrzebuję troszeczkę drewna, więc to sobie wezmę. Oj, no i znowu rekordera nie schowałem. Dobra. Przeróbmy sobie całe drewno. Kurde, nie wiem jak naraz zrobić się na telefonie to. O, chwalą się, za niedługo będą pierwsze odcinki wlatywać z, na, tele, na kompa. Więc czekajcie tylko. Dobra, parę patyków i trochę tego. Mamy dwadzieścia siedem, no wystarczy. Zróbmy benz i benz. No i spokój. Teraz ogarnijmy sobie, co pierwsze w sumie będziemy robić. Pierwsze to może walniemy owieczki. To tutaj mniej więcej mamy takie otwarte pole i nawet widzę jedną. Nawet tutaj jedną widzę, to jak na zamówienie. I nie wiem, tam są świnie i jak na zamówienie. No, powtarzam się trzeci raz. Ach, chyba już skręcę sam, bo nie wiem, czy mi się starczy.
Tutaj są furteczkę walniemy. Nie starczy, starczy. Będę sobie wmawiał, że starczy. O, dwie nawet. Spoko. E, dobra, pszenica. Pszenica i chodź. Chodź, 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 chodź. Jak będę miał żelazo, to cię ostrzygę. Chodź. Kurde. Czekaj po kolei. Chodź, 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 chodź. No trochę ruchy. Wiesz co, małego tutaj, żeby urósł. Masz. I proszę. I teraz robicie brzydkie rzeczy. I wyszedł mały. No siema mały. No to szybko tą farmę zrobiliśmy. Ogólnie chyba splądrujemy resztę yy, domków. Uwaga, uwaga i bum. Zabierzmy wszystko, co mają. Wszystko, co oni mają, wszystko, co się da. Yy, szczerze to... Ej, ja już mam czwarty poziom. Fajnie. Mapy. Mapy. Sadzonki i to. Mam, mam nadzieję, że w tych mapach nie będzie jakichś gównianych rzeczy. I... Aha. To jest zwyczajna mapa. A to? Aha. Kurde. A ja myślałem, że to mapa skarbów jest. Dobra, trudno. A, przecież tu są owce. Yy, villagerów już nie ma, bo... Yy, ten... Nie wiem, o co chodzi. Tutaj nic. Przynajmniej całą wioskę mam dla siebie. Tam dużo siana. Ale fajnie, jakby byli, jakby oni nie znikali. Ale nie wiem, chyba chodzi o to, że jakbym od nich kupował, to by raczej zostali. A ja nic od nich nie kupowałem. Ale tak farma jest. O nie, jeden tam villager. Jednego wieśniaczka. Dwóch wieśniaczków. Dobra. Tutaj co mamy? Tutaj nic ciekawego nie mamy. I tutaj spójrzmy się. Też nic nie mamy. Ale tam są dwa domki i raczej jestem w sumie tak szczerze pewny, że tam coś będzie. Jestem pewny, że tam coś będzie. Rybki się zespawnowały.
Nie wiem, dzisiaj taki króciutki odcinek bija. Dobra, ostatnia skrzynka w dzisiejszym odcinku. Ja to plądrowałem. Tak, ja tu byłem. No nic, to taki szybki odcinek pierwszej części. Pierwszej części, więc dzięki za oglądanie. Nara.